Kształtowanie się społeczeństwa informacyjnego, rozwój nowoczesnych technologii, cyfryzacja, upowszechnianie internetu, a także takie zjawiska jak globalizacja, wzrost konkurencji, różne zmienne sytuacje społeczno-gospodarcze na rynku powodują, że pracodawcy muszą zachowywać się elastycznie. I w zatrudnieniu wykorzystują różne atypowe formy pracy, do których należy praca zdalna. Praca zdalna jest o tyle atrakcyjna, że właśnie zwiększa wydajność pracowników, daje dużą swobodę organizacyjną co do miejsca i czasu jej świadczenia i też jest bardzo korzystna dla pracowników, dlatego że mogą łączyć swoje obowiązki zawodowe z życiem prywatnym, chociażby rodzinnym i przede wszystkim opieką nad dziećmi. A zatem zarówno dla pracodawcy, jak i dla pracowników ta forma pracy jest bardzo interesująca, korzystna i przede wszystkim możliwa do wykonywania ze względu na rozwój nowoczesnych technologii, komunikowanie się za pośrednictwem środków elektronicznych. Ale problemem jest brak regulacji prawnych. W Polsce nie ma przepisów, które by dokładnie regulowały zasady świadczenia pracy zdalnej. Podobna jest telepraca, ale jednak pojęciowo jest to zupełnie inna forma zatrudnienia, określająca zupełnie inne warunki, okoliczności jej świadczenia. Natomiast praca zdalna powinna być uregulowana, bo podobnie jak w przypadku telepracy też rodzi wątpliwości co do kwestii ochrony danych, powierzenia sprzętu, odpowiedzialności za ten sprzęt, wypadkowości w miejscu pracy. Natomiast daje wiele atutów i w związku z tym pracodawcy oczekują, że nastąpią zmiany w prawie pracy, które wprowadzą pojęcie pracy zdalnej i określą podstawowe prawa i obowiązki, tak żeby mogła być powszechnie stosowana nie tylko w praktyce w sposób nie do końca sformalizowany, ale legalnie przewidziany w przepisach Kodeksu pracy.